Nie ma osobniku. Widzicie strój Remka? To jest patroszony dzik. No ja powiedziałem, że tu szczupaczek będzie, a nie, nie może być. Okonek. Jesteśmy aktualnie nad jeziorem Rosnowo. To czterdzieści, to czterdzieści. I które mogę zabrać?
Ty, on wygląda, jakby miał ten strój z Call of Duty.
Trochę zimno, więc mamy takie coś. No, wędkarstwo kiedyś się uda. Witam w kolejnym odcinku serii Wyprawy P Z W. Jesteśmy aktualnie nad jeziorem Rosnowo. Tydzień temu tak nam się spodobało, że postanowiliśmy wrócić. Może i nie pierwszy, nie drugi, ale jeszcze kilka razy tu będziemy. Zaraz będziemy się rozbijać. Pokażemy Wam, jakie mamy przynęty, zanęty. Jesteśmy troszkę lepiej wyposażeni, tak więc łapka w górę, subskrybujcie i oglądajcie. Tu mamy zanęty federowe, to nie będę pokazywał bez reklam. Białe robaki to co ostatnio. Pinka. I tutaj czerwone robaki z własnej hodowli. Tylko żebyście nie myśleli, że mam hodowlę pod łóżkiem. Na działkę, na działce mam w kompostowniku, spokojnie, jakby ktoś chciał, zapraszam. I tu mamy od kolegi Remka, którego później poznacie, miękki pelet. Truskawka, halibut, ananas. Zobaczymy, czy coś na to skubnie. I chyba wszystko. Dobra, idziemy do wędek. Dawaj. Typowy feeder. Dwudziestoletni notabene. Jeszcze się trzyma. Tutaj typowa karpiówka. Niestety drugiego pikera nie mam, więc będziemy łowić na bombkę. Zobaczymy, co wyjdzie.
Też na nagraniu Łosiu. A Guś powiedział, że wieje, a nie, że pada na wstępie.
Siema, osobniku!
Siema.
Idziemy wreszcie pokazać naszą gwiazdę dzisiaj.
Gwiazdę. Matora.
Remek, postrach jezior i rzek.
Ta. Ta. Pegierów.
<laughs> Kurwa, tylko wędki nie wyrzuć. <laughs> Nie przeklinaj. E, co ty zrobiłeś? Człowieku, nie rzucaj mi wędki.
No mnie rozjebałeś, no tutaj.
Ty, nie przeklinaj, bo będę musiał pipo, pipować.
Piwa nie musiał?
Widzicie strój Remka? To jest patroszony dzik.
Zrobiłem
Buty ma z lisa.
Skóry, kulolica.
Wędka z brzozy.
Wędka. Wędka z
Z leszczyny. Kolega miał zezwolenie gospodarstwa.
To ty masz do gospodarstwa.
Ale tak mu truli, że kupił P Z W.
Truli, truli, wytruli.
I co, lepiej, nie?
Czekaj, jak złapiemy rybę.
No to my mieliśmy tydzień temu.
Jedną.
No to jedna na tydzień wystarczy.
Ja na P G R-ach łowię dwadzieścia.
dwadzieścia. Okleję.
Ale biorą.
No, biorą. <laughs> Bo reszta wyłowiona.
Tak wyłowiona, ryba jest.
Dobra, popatrzymy, jak spinninguje mistrz. Remek dwa miesiące temu został wicemistrzem Polski w składaniu pierzyny.
Tak.
<laughs>
Pikać jak nic.
Nic nie będę pikał, wszystko wrzucam jak jest.
Remek, może pochwal się, jaki sprzęt masz.
Remek tylko jak? Nie, no nie, bez firm, bez firm, na razie bez firm. Jak za trzecim fi- filmem przyjdą sponsorzy, to wtedy będziemy reklamować.
Za trzeci?
Za trzecim.
No to już trzeci właśnie.
Nie, no drugi.
Intro też się liczy.
Intro się nie liczy.
Nie liczy się.
Nie liczy się.
Trzeci film.
Dobra, rzucaj, bo chcą oglądać, jak spinningujesz, a nie jak gadasz.
Ja nie umiem spinningować.
No jak nie umiesz?
Zrobiła, e,
No właśnie, no, z rozwaloną.
e, tak jest.
No ja powiedziałem, że tu szczupaczek będzie, a nie, nie może być, okonek.
Tomek, patrzcie, to ty może tu się latać.
Yy, znaczy się, znaczy się ten, yy, byśmy wypuścili od razu oczywiście.
P Z W! P Z W półtorej.
Ale wieje. Chłopie, u mnie jest samo zacinające się. <laughs> Dobra, idziemy zobaczyć, czy coś bierze chociaż. Turek mówi, że koło jedenastej brania się zaczną.
No dawaj, co tam masz?
To są, które kosztowały czterdzieści złotych. Gumeczki.
Na Ali?
Na Allegro.
Na Allegro.
I to są gumeczki, co kosztowały czterdzieści złotych. Wszystkie oczywiście, ja mówię.
Czyli to czterdzieści, to czterdzieści.
Tak.
I które mogę zabrać?
Żadne, ale jak, jak, jakoś.
Aha, dzięki.
Znaczy bardzo zła.
E, wyjdź mnie stąd i nie wracaj. Jak będą chcieli ciebie następnym razem, to y, wymazuję ciebie. Tak.
Wymazujesz mnie, mówisz? Ale nie, no zobacz.
Tu.
Pomachaj to w ogóle, to śmietnik.
Ja, pokaż to. Jak kabanosy, ty.
Kabanosy pachną, ty to...
Masakra. Mm. Ale to se trochę wezmę.
Możesz ty wziąć po prostu, tylko ty nie widzisz. To, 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 są, to, są, to są drogie sprawy, słuchaj.
Tych, tych? Aha.
Yy, już jedną straciłem przed chwilą.
Spokojnie, zaraz będę miał subskrybantów dużo, to będziemy stać.
Będziecie stać, tak?
Tak.
Za pieniądze z YouTube'a mówisz?
Tak.
To jeszcze trochę, tak z tysiąc się.
Dobra.
O, ja.
Jest trochę zimno, więc mamy takie coś. Przełamujemy blaszkę. Ile ma? trzydzieści? Do pięćdziesięciu. Robi się taka masa. O, pokaż jeszcze raz.
Nie wiem, czy to przechodzi.
O.
No to grzeje. Można wrzucić rękawice.
No właśnie dlatego biorę, nie? <laughs>
Dobra.
Na spinning.
Dobra, podsumowywać panowie.
No co tu podsumować? Nic nie było.
Jak nic nie było?
A co było?
No czemu nic nie było?
Twoja wina.
Jak to?
Twoja.
Ja nie łowiłem, ja tylko nagrywałem.
Jak nic nie było. Wiatr był. Wiatr, deszcz.
<laughs> Lipa dzisiaj. Szkoda, że wiatr.
Nie brało.
Szkoda, że wiatr. Słabe ciśnienie.
Zimno.
Ale było śmiesznie.
No Remkowi ciemno. No czekaj, bo porysuję go tam operator. Do tyłu go, do tyłu, te. Patrz, zaraz no wiedzie.
Pa, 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 pa.
Patrz, wiedzie mi. To myślałem, że wiedzie.
No ty bez kitu.
Ty co za gość, ty?
A jak masz skręt jeszcze
Myśmy się zaraz zawieszenie urwie.
Oj,
Jakiś gość mi tam posapił też.
Na szczęście mamy dobry, dobry start do pierwszych dwudziestu metrów, bo później trzeba począć.
O, o ku, ale poszedł.
silnik jeden dwa i daje radę.
A!
Ale. Człowieku.
Mało lata zadowolona.
Mało lato zadowolona. <laughs>
<laughs>
Dobra, dobra, bo temat się skończy.
A, no ta.
No.
No dobra, nic nie brało.
Biało.
Padało.
Jeden karp dwadzieścia kilo, ale to żyłka pękła.
Ta.
No. Wędka też pękła na spin...
Karpy dwadzieścia kilo widziałeś?
<laughs> Wędka na spinning też pękła. <laughs>
Szczytówka, nie wędka.
Dobrze, dobrze.
No.
Turek, co tam?
Fajnie.
Fajnie?
Począłem. Po, kamerzysta pokręcił.
Kamerzysta, ty coś mów, bo tak, tak jak nie będziesz nic mówił, to wiesz.
No, musisz coś powiedzieć.
No to było fajnie.
Co sądzisz o łowieniu?
Jak chcesz, jak chcesz później w reklamach wystąpić?
No.
Chyba odżywek.
Old Spice'a.
No.
Miałem powiedzieć czego innego, ale...
<laughs>
<laughs>
<laughs> Zostawię to w komentarzu.
A to nie przy kamerach.
Tak, no nie nadaje się do publikowania.
Tak.
Czemu tu nie nadaję do filmu?
To już inna, inna bajka.
Po końcu filmu nie wyłączajcie, jeszcze będzie bonus. Nieważne.
Ja nie wiem.
Pewnie
Nie pytam ciebie.
Ale...
Zobaczysz na filmie.
To jak ja mam... Nie.
Romek, Remek będzie najlepszym youtuberem, czuję to, nie? To będzie nasza gwiazda.
wypizgało nas i
Tego wypizgało, tego wypizgało, trzeba się ubrać.
E! Bo będę pikał, no. I nie będę pół dnia siedział i wypikiwał.
Ale...
przewiało nas.
To słowo to nie jest chyba przekleństwo.
Nie?
No właśnie.
To jest... Yy, no. Dajmy na to.
Łapeczka w górę. Bo niektórzy nie zostawiają.
Ja zrobię.
I subika.
Nawet komentarz.
Pozdrawiamy hejterów.
Hejteu.
<laughs>
<laughs> Dobra, nara.
No.
Trzeba być sobą. Myślę, że najważniejsze to być uczciwym człowiekiem. Uczciwym wobec siebie i innych. Znaleźć swoją pasję, coś co lubisz robić. Poświęcać się temu, nie oglądając się na innych. Nie porównywać się z innymi, nie ścigać się. Robić swoje i być dobrym człowiekiem.